Człowiek zapomni i ty chuj. Dlatego tamte cwele stały. Czekali na mnie, skurwysyny. No i teraz trzeba iść jakoś tam o. Tam jest wejście. O, małe, ale jest, kurwa. I wystarczy, żeby zadymę zrobić. Blać. Za chuja by nie odkrył. Jakby na mapę nie spojrzał. Pierdolta się. Albo odpierdolta się. Tak, las jest. Jest las. Taki las, chuj go wie co to. Snajperka. Po chuj ci ta snajperka, jak ja cię kurwa za shotguna zajmuję. Koleś, kurwa. Idź do okulisty. A może już nie idź do grabarza lepiej. Ktoś cię musi pochować, nie? Policja za to nie funduje. Ale się fajnie zdejmuje. Kurwa, same ślepe buraki. No nie wierzę, kurwa, własnym oczom. O kurwa, jest nasze maleństwo.
C B D C has the signal. They're on their way.
No jak pierdolnie, znaczy jak będzie czas tego, no to już chuj po mnie.
Stand by.
Ja to się schowam tu może. Kurwa, zajebią go.
Gabe, you were supposed to...
Kurwa, mówiłem? Mm.
C B D C has the signal. They're on their way. Stand by.
Dobra, rozbrajaj to kurwę szybciej. Cover man. Kurwa! Ratuj go! O jebane, jakie fikołki odpierdolił. Widzieliście? Akrobata jakaś, jaki?
All clear, Gabe. Gabe, all the bombs have been disarmed.
No.
Now find your Jew.
No. Jest, nie ma czasu, kurwa, dobrze myślę, dobrze. Teraz się zabawmy w idiotę. Chwilowo, czas na idiotę. O kurwa, patrzcie, nie wybuchnie chyba. Chyba. Dobra, nie wybuchnie to nie. To mamy niespodziankę.
Oh my god, Gabe. You killed a C B D C agent.
Oh my god. Oh my god, kurwa. Ja myślę, że to też... Tamty koleś... Yy, tamty koleś, co stał wtedy, co wypuściłem go z metra, nie? Ten sas czy sras, czy jak on tam. To po prostu wychodzi na to, że... Kurwa, zużyłem wszystkie życia, ja pierdolę, w okolicy. O, ty żyjesz, kurwa? Tamty koleś widocznie było coś takiego, według mnie, że... Jak to mam powiedzieć? Że po prostu on tam czekał, aż go uwolnię, czy coś w tym stylu. Tak myślę, no ale przy okazji bombę rozbroił. Nie wiem, czy on był ważniejszy, czy bomba, ale jakby pierdolili, że tego, że... Że jakby bomba, nie? Przeszkadza im. A może też był on uwięziony w tym, tym, w metrze tam. W tamtym, tym tunelu. Ale to już temat rzeka, to można tak dybać, gdybać. No ale załóżmy, że normalnie tam miał wejście, to weszedł, no, w las. A może akurat się szwendał gdzieś tam. Ciężko powiedzieć. Ale moje oko to pewnie nic takiego. Po prostu wysłali go i przyszedł. Tak, kurwa, jesteś boski. Popierdalasz chuj go wie którędy. Jebana akrobata. Idę, kurwa, wracam na początek gry, miał kurwa milion czasu, no. Sobie gońcie mnie, chuj wam w dupę. Dzień dobry. Dobra, którędy tu iść trzeba? Ja poszedłem tamtędy, zamiast tamtędy. Mapę, kurwa. Tak, tędy teraz dobrze. Dobrze jest, dobrze jest. Goni mnie? Chuja goni. Pewnie idiota szuka, kurwa. Mnie. Szuka gdzieś na polu, debil jeden. <laughs> Trawa kwadratowa, fajna, przyjemna. Dla oka. Ciekawe, ile jeszcze kurwiszonów po drodze spotkam. Bo trochę smutno samemu spacerować. Powinienem od razu posprzątać po drodze, ja kurwa chodzę, chuj go wie jak. A tędy pójdę. Jedno boisko, chyba trzy są boiska na tenis.